Czy żołnierzy wstępujących czy werbowanych do Waffen-SS właśnie weryfikowano tak jak tych ludzi, którzy wstępowali do SS?
Dokładnie nazywa Allgemeine SS, czyli ogólna SS albo powszechna SS, to jest różnie tłumaczone. A Waffen-SS, ja proponuję też w książce polski odpowiednik zbrojna SS. SS jako ta przybudówka partyjna liczyła te 260 tysięcy osób, to przez szeregi Waffen-SS przeszło przynajmniej 915, 940, bo tego też dokładnie nie wiadomo, tysięcy osób, tak? Mało tego, przez szeregi Waffen-SS przechodzili przecież takie nacje, które nie miały nic wspólnego z, że tak powiem, z tym paradygmatem narodowo-socjalistycznym. Więc mówienie o tym, że oni musieli mieć jakieś tam, jak to tam zostało ujęte, korzenie z trójką, tak? Nie wiem, o co chodzi z tą trójką, no ale dobrze. No w każdym razie nie jest to prawda, tak? Ja powiem więcej nawet, ponieważ wiemy, że na pewno przez szeregi Waffen-SS przeszło ponad 300 tysięcy Volksdeutsche i to z różnych regionów. Głównie to był tak zwany Südostraum, który ja bym podsumował po prostu Bałkanami, tak? To Węgry, Rumunia, kraje byłej Jugosławii. Tam był główny ten zasób, z którego SS korzystało. No to było 300, ponad 300, 300 kilkanaście tysięcy na pewno. To te 300 tysięcy osób, no jak zweryfikować genealogicznie, tak? W niektórych wypadkach pewnie by to było możliwe, w innych na pewno nie.